O sprawach gospodarczych na czas euro żeśmy zapomnieli. Teraz te tematy wracają. Okazuje się, że rząd przygotowuje kolejne cięcia ulg. O tym i o innych tematach rozmawiamy z panią prezes Beatą Szydło, wiceprezesem Prawa i Sprawiedliwości, ekspertem w sprawach gospodarczych. Właśnie, zacznijmy od tego euro, bo już z każdej strony je analizujemy. A jak ono wygląda z tej strony finansowej? Ile żeśmy wydali, ile na tym zyskamy, czy stracimy i czy Prawo i Sprawiedliwość przygotowuje taką, taką, ta, takie zestawienie?
No, oczywiście podsumowanie organizacji Mistrzostw Europy w piłce nożnej, takie ekonomiczne, musi być przeprowadzone. Ja myślę, że przede wszystkim powinien rząd powiedzieć, ile wydaliśmy. Na razie z tych wstępnych analiz wynika, że dość sporo kosztowała nas budowa na przykład stadionów. Te stadiony w Polsce były wielokrotnie drożej budowane niż podobne, w podobnym standardzie w innych państwach europejskich. Ale taki ten całościowy bilans ekonomiczny, to podsumowanie, to pewnie jeszcze trochę czasu jest na to potrzebne. Oczywiście my do tego się również przygotowujemy. I trzeba zwrócić uwagę na dwie kwestie. Pierwsza rzecz to są te wydatki, które będą oficjalnie znane, bo są bezpośrednio jak gdyby związane z organizacją mistrzostw, czyli budowa właśnie na przykład stadionów. I zgadzam się również i z tymi, którzy twierdzą, że no przecież stadiony zostają, to jest, to jest infrastruktura, która już będzie nam służyła. Tylko zadaję równocześnie tym wszystkim, którzy to mówią, pytanie, czy zdają sobie sprawę z tego, jakie będą koszty utrzymania tych obiektów i czy w związku z powyższym te obiekty mają już w tej chwili jakieś, są jakieś wizje zagospodarowania, żeby była jasność, że przez następne miesiące tam coś się będzie działo i one będą również na siebie zarabiały. To jest jeden aspekt. A druga kwestia, która moim zdaniem może mieć ogromne znaczenie i to być, może być ten koszt, który w tej chwili właściwie jest kosztem ukrytym, ale on będzie bardzo bolesny dla mieszkańców, to są koszty, które poniosły samorządy. Dlatego że w większości miast, które były współorganizatorami mistrzostw, w których były prowadzone rozgrywki, już w tej chwili pojawiają się bardzo poważne problemy finansowe. Powszechnie już wiadomo, że te wszystkie miasta znajdują się w czołówce najbardziej zadłużonych miast Polski.
Tam poza infrastrukturą sportową, poza tymi inwestycjami, które były związane bezpośrednio z organizacją mistrzostw, dokonano różnego rodzaju inwestycji, wydatków, które, no można powiedzieć, nie mieszczą się wprost w tej organizacji, ale one jednak były związane z tym turniejem. Bardzo często zaciągano kredyty, bardzo często te wydatki były ponad miarę możliwości finansowych. No i ten problem finansowy samorządów może być rzeczywiście dosyć bolesny, tym bardziej, że budżet państwa czy rząd umyje ręce i powie, że to przecież nie, nie myśmy te koszty finansowe tam generowali. Więc to są te poziomy, które trzeba będzie zmierzyć. Natomiast no niewątpliwie no, są jeszcze kwestie związane chociażby z wydatkami osób, które prowadzą miejsca noclegowe, hotele, restauracje. Czy tutaj też były straty, czy były zyski, na to wszystko trzeba będzie poczekać. Niewątpliwie Mistrzostwa Europy należy uznać jako imprezę, która z punktu widzenia prestiżu sportowego i pewnej takiej rangi kraju, który rzeczywiście miał do zorganizowania dużą imprezę międzynarodową, jest naszym sukcesem, jest ważna. Natomiast pytanie, czy nie zapłaciliśmy na, za to zbyt dużej ceny, bo trzeba mieć świadomość, że w kolejnych latach będzie nam, przyjdzie nam po prostu spłacać te długi.
No właśnie, co do tej ceny. Okazuje się, że mamy w tej chwili lipiec, tak? A duża część planowanego deficytu jest już wykorzystana. Jak to będzie w przyszłości? No wiemy, że na koniec roku spływają podatki, tak? I, i większość tych kwot, ale czy nie jest tak, że już w tej chwili jesteśmy poważnie zadłużeni i, i to zadłużenie może poważnie wpłynąć na kolejne decyzje rządu w sprawie ulg choćby?
Zadłużenie Polski stale wzrasta i wzrasta przede wszystkim koszt tego zadłużenia. W tegorocznym budżecie procentowo najwyższe wzrosty to są właśnie na obsługę zadłużenia, więc twierdzenie przez polskich, w tej chwili przez rząd polski, że nie ma takiego problemu, czy my sobie z tym radzimy, moim zdaniem jest nieuprawnione, dlatego że największym problemem dla nas jest w tej chwili to, że rząd nie ma wizji prorozwojowej i nie ma takiego, nie potrafi odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób niwelować i obniżać zadłużenie, pobudzając rozwój gospodarczy poprzez działania zwiększające rynek pracy, zwiększające możliwości aktywność gospodarczą.
Tylko w tej chwili redukcja zadłużenia ma się odbywać na tej zasadzie, że po prostu szuka się tam, gdzie jeszcze jest to możliwe, no najczęściej w kieszeni podatników, pieniędzy, które po prostu będą zasilały budżet państwa. Ostatnie przykłady to jest właśnie próba ograniczenia ulgi prorodzinnej, likwidacja ulgi internetowej. Tak naprawdę z punktu widzenia budżetu państwa i polityki finansowej państwa to są działania po pierwsze szkodliwe, po drugie to są działania, które nie są jakimś systemowym rozwiązaniem, tylko to jest, ja mam wrażenie, odnoszę wrażenie, że to jest takie na siłę i na próbę szukanie, gdzie jeszcze można wyjąć pieniądze, żeby tę dziurę załatać. Zawsze po pierwszym półroczu, zawsze w pierwszych sześciu miesiącach każdego roku stosunkowo te, te wskaźniki, czy to zadłużenia, czy wydatków są stosunkowo, one nie są równoważne, dlatego że z reguły ta największa kwota wydatkowana jest zawsze w drugim, w drugiej połowie roku, to jest związane z realizacją chociażby inwestycji. Natomiast zadłużenie najczęściej te, te wzrosty są właśnie w tej pierwszej połowie dość dynamiczne. Ale w tym roku rzeczywiście ta dynamika jest bardzo duża. Zapewne wpływa na to również i to, że była realizacja Euro dwa tysiące dwanaście, że pewne zobowiązania przyszło nam płacić w tej chwili. Natomiast trzeba mieć też świadomość tego, że nic nie wskazuje w tej chwili na to, ażeby być może ta dynamika wyhamuje w nieznacznym stopniu, natomiast sądzę, że oczywiście minister finansów ogłosi sukces na koniec roku i zapewne granic i progów nie przekroczy, ale odbędzie się to w ten sam sposób, w jaki odbywało się dotychczas w poprzednich latach, czyli po prostu różnymi zabiegami księgowymi, czy wyprzedażą polskich obligacji, czy też operacjami właśnie takimi na instytucjach, na, na narzędziach finansowych i, i to doprowadzi do tego, że my się w granicach utrzymamy, no ale to nie poprawi stanu finansów.
Jest jeszcze jeden taki temat, który tak naprawdę jest takim straszakiem dzisiaj. To jest podatek katastralny. To jest coś, co może dotknąć każdego Polaka. Jak się Prawo i Sprawiedliwość odnosi do tego pomysłu? Pomysłu, który no, niektórzy politycy mówią, że jest rodem z piekła, bo, bo w obecnej sytuacji finansowej Polaków nie będzie ich stać na, na jeszcze uiszczenie kolejnej daniny. Jaki jest mechanizm zaproponowany przez rząd? No i jaka będzie w tej sprawie reakcja Prawa i Sprawiedliwości?
No to ja bym powiedziała, że to nawet nie jest straszak, tylko to jest realne zagrożenie i to rzeczywiście jest pomysł z piekła, z piekła rodem, dlatego że podatek katastralny, czy ta, czyli tak mówiąc Po prostu podatek od wartości nieruchomości. Polegałoby to na tym, że jeżeli w tej chwili my płacimy podatki od nieruchomości na podstawie stawek ustalanych na przykład przez rady gmin, to po wprowadzeniu podatku katastralnego te, te, te podatki byłyby płacone jako procent od ustalony oczywiście ustawowo od wartości nieruchomości wycenionej przez rzeczoznawców, czyli no, znacząco by to wzrastało, ta, ta wartość. Mówi się przynajmniej w tych planach rządowych, które zawarte są, bo, bo Platforma zaprzecza, ale przecież tego typu pomysły nie wzięły się znikąd, tylko one są zapisane w oficjalnych dokumentach, w strategiach rozwoju przygotowywanych chociażby przez Ministerstwo Rozwoju. No i tam można znaleźć takie rozważania, czy to na przykład nie powinien być jeden procent od wartości. Więc łatwo sobie policzyć, jeżeli ktoś ma mieszkanie warte na przykład trzysta tysięcy złotych, ile będzie musiał w skali roku od tego mieszkania zapłacić podatku. Więc to są pomysły rzeczywiście, w które w tej chwili w ogóle gdzieś z księżyca, ale one nie biorą się znikąd, tylko to jest rzeczywiście jeszcze jeden dowód na to, że stan finansów publicznych jest kiepski, również stan finansów samorządowych i rząd znajduje właśnie tego typu możliwość, ażeby zasilać kasę i budżetu, przede wszystkim budżetu samorządów, bo podatki od nieruchomości wpływają przede wszystkim do, do samorządów. Natomiast ja mam jedną satysfakcję, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość bardzo szybko zareagowało. Myśmy podnieśli ten problem, wskazaliśmy na to, że takie pomysły Platforma ma. No i prezes Kaczyński publicznie wezwał Donalda Tuska do tego, by zaprzeczył, że taki podatek ma, mają zamiar wprowadzić. Tusk zaprzeczył, więc ja mam nadzieję, że mimo wszystko tutaj danego słowa nie złamie, ale niemniej jednak to jest temat, to jest problem, ponieważ uważam, że bardzo łatwo, a temu rządowi przychodzi to w sposób naprawdę bardzo łatwy, można zmienić zapis czy nazwę i pod przykryciem, pod innym przykryciem, pod innym szyldem próbować przeforsować to samo. Podatek katastralny w tej chwili dla Polaków jest absolutnie nie do przyjęcia. To będą ogromne koszty, uderzą w każdą rodzinę. Ja też tak mi się zaraz nasunęło takie skojarzenie, kiedy ten, zaczęto mówić o tym podatku, W telewizji publicznej znowu zaczęła się pojawiać taka reklama, w której proponuje się, starsze osoby opowiadają, że miały niskie renty i emerytury. No i nagle pojawiła się świetna propozycja. Dzisiaj stać ich na, na wszystko, na to, że mogą sobie wyjechać i żyje się im świetnie, no dlatego, że skorzystali z takiego ubezpieczenia, że pod zastaw swojej nieruchomości otrzymu-, otrzymują kredyt. I do końca życia, do, do końca życia, jak mówi ten pan, który w tej reklamie występuje, mogę przecież żyć w tym swoim mieszkaniu, które nawet sobie wyremontowałem.
Odwrócona hipoteka, tak?
Dokładnie na tym to ma polegać. Jeżeli ktoś wierzy w tego typu y, historię, że to, to będzie tak świetnie i tak pięknie, to trzeba od razu powiedzieć, na czym to polega. Decydujesz się na oddanie swojego mieszkania, swojego domu bankowi po to, żeby w tej chwili jakieś środki mieć, ale musisz mieć świadomość tego, że to mieszkanie już nie jest twoją własnością, tylko jest mieszkaniem, własnością banków. Dlaczego o tym mówię w tej chwili? No bo podatek katastralny na tyle obciąży, szczególnie właśnie starsze osoby, ale też i młodych ludzi, którzy zaczynają dopiero swój start życiowy, że po prostu ludzie będą postawiani, stawiani w takiej sytuacji, że nie będzie ich stać na to, żeby to mieszkanie utrzymać, bo tak w równej mierze dotyczy to właśnie osoby starsze, które mają dzisiaj niskie emerytury i zapłacenie podatku od wartości mieszkania trzy cztery razy większego niż do tej pory, to będzie dla nich rzeczywiście nie do przejścia, ale tak samo dotyczy to młodych ludzi, którzy biorą na przykład kredyt na to, żeby kupić mieszkanie. I jeżeli do tego, do spłaty kredytu dołożą sobie jeszcze te raty podatku, no to też będzie to dla nich po prostu zabójcze. Także absolutnie w tej chwili powinniśmy zrobić wszystko, żeby, żeby nie dopuścić tego, żeby ten podatek był wprowadzony.
Właśnie o tych pomysłach chciałbym porozmawiać, bo Prawo i Sprawiedliwość jest, jest akurat w sprawach gospodarczych bardzo płodną partią. W ostatnim czasie pojawiło się, myślę, że kilkanaście projektów gospodarczych. Mi nasuwa się jeden z nich. Chodzi mi o, o ten, ten, ten nowy system podatku dochodowego, który został ostatnio przez ekspertów PiS wymyślony. Ale co więcej może nam Pani powiedzieć i o tym projekcie, o innych, które przez Prawo i Sprawiedliwość są teraz w Sejmie składane i będą składane w najbliższym czasie?
No rzeczywiście myśmy, ja spojrzałam nawet ostatnio na takie zestawienie na ponad pięćdziesiąt projektów ustaw, które już w tej kadencji złożyliśmy. To blisko trzydzieści było związanych właśnie z problemami gospodarczymi, szeroko bardzo pojętymi, w tym bardzo duża ilość tych podatkowych.
Ten podatek, który nazywamy nowym zmianą systemu podatkowego, czyli to jest połączenie P I T u i C I T u w jednym, w jednej ustawie podatkowej, miał za zadanie przede wszystkim dwie rzeczy. Po pierwsze, uporządkować sytuację w polskim systemie podatkowym, a żebyśmy nie mieli już do czynienia z takimi jak w tej chwili działaniami, czyli tysiące nowelizacji, omówień, interpretacji. I tak naprawdę podatnicy poruszają się w gąszczu przepisów tak różnorodnie interpretowanych, a dotyczących tego samego problemu, że wielokrotnie po prostu są krzywdzeni przez organy podatkowe i to nie dlatego, że nie płacą podatków, bo akurat najczęściej dotyka to tych, którzy podatki płacą, tylko dlatego, że interpretacja akurat jest na ich niekorzyść. Nawet jeżeli po wielu, wielu latach dochodzą swoich praw w sądzie, no to często już jest to w, te, w takiej sytuacji, kiedy na przykład firma nie mogła działać, splajtowała, ludzie znaleźli się w trudnej sytuacji życiowej. Druga kwestia, którą ta ustawa miała poprawić, to jest ściągalność podatków, czyli mówimy to, o czym, co jest w tej chwili realnym problemem budżetu państwa, czyli brak dochodów. Jeżeli mówimy o tym, że nie ma pieniędzy, że brakuje pieniędzy w budżecie państwa, to my mówimy w ten sposób: absolutnie nie podwyższamy podatków, czyli nie robimy tego, co robi Platforma, tylko szukamy takich rozwiązań, żeby prawo podatkowe gwarantowało na podstawie tych stawek, które już są w tej chwili, te wpływy do budżetu rzeczywiście realnie takie, jak one powinny wpływać. No i, i, i kolejna kwestia wydaje się, czyli dajemy tutaj z jednej strony, wychodzimy naprzeciw podatnikom, bo stwarzamy im lepsze, bardziej czytelne prawo, a z drugiej strony wychodzimy naprzeciw budżetowi państwa, bo zagwarantujemy, że znika szara strefa, że znikają wszystkie patologie związane z unikaniem płacenia podatków. Unikamy, odchodzimy od tej sytuacji, kiedy ci, którzy płacą uczciwie, są karani jeszcze za to, a ci, którzy nie płacą, robią to po prostu w majestacie prawa, bo te przepisy tak interpretowane w tej chwili na to pozwalają. Kolejna ważna rzecz, która w tej ustawie została zagwarantowana, to są ulgi dla rodzin, czyli również różnimy się z Platformą, bo Platforma tnie ulgi prorodzinne. My uważamy, że absolutnie w tej sytuacji, kiedy Polska ma najpoważniejsze problemy demograficzne, w powojennej historii Polski, to powinniśmy rzeczywiście pokazywać i dawać takie sygnały, że temu państwu zależy na tym, żeby Polsce, polskie rodziny się rozwijały. No i ulgi proinwestycyjne. Tam jest zawarta, są zawarte przepisy, które pozwolą przedsiębiorcom odliczać od podatki związane, koszty związane z inwestowaniem w swoje zakłady pracy, czyli tworzeniem miejsc pracy. Kolejny taki pakiet rozwiązań, o którym chciałabym powiedzieć, który już rozpoczęliśmy nad nim pracę, została w Sejmie złożona uchwała o przyjęcie Narodowego Programu Zatrudnienia. To są właśnie takie projekty ustaw, które będą skierowane do z jednej strony pracodawców, a z drugiej strony do pracobiorców. Chcemy, żeby rynek pracy, żeby problemy rynku pracy stały się priorytetowe i dlatego była propozycja, żeby taka uchwała przez Sejm została przyjęta. Na razie pani marszałek nie zdecydowała się tego debatować, tylko skierowała do komisji. A po, w nowym sezonie politycznym, czyli po wakacjach, złożymy w Sejmie jeszcze projekty ustaw z tym związane. To są takie projekty, które promują z jednej strony właśnie pracodawców zatrudniających ludzi, tworzących miejsca pracy w terenach, gdzie jest duże bezrobocie, promujące te samorządy, które miejsca pracy tworzą. No, uważamy, że to w tej chwili z polityką prorodzinną, o której z kolei mówimy w trzecim pakiecie, też złożonym w Sejmie, nazwaliśmy go teraz Rodzina, to są takie rozwiązania, które mają pomóc z jednej strony finansowe, w finansowym zabezpieczeniu rodzin, na przykład ulgi prorodzinne, ale też kredyty na mieszkania. Z drugiej strony to jest też ten cały pakiet związany z wychowaniem dzieci, czyli urlopy wychowawcze, macierzyńskie, bon edukacyjny, bon rodzinny dla dzieci, które dla rodzin, żeby pomóc w opłacie za żłobki, przedszkola. I w ten sposób te trzy, te trzy pakiety rozwiązań, gdyby zechciał rząd, Sejm nad nimi pracować i je przyjąć, no tworzą pewną całość, która dla nas w tej chwili z punktu widzenia Prawa i Sprawiedliwości jest najistotniejsza, czyli mówimy o gospodarce, ale mówimy w o gospodarce w kontekście rozwoju rynku pracy i rodziny, bo my możemy jeszcze przez dłuższy czas żyć w takim świecie, który buduje minister Rostowski, czyli kreowania filozofii finansów i budżetu poprzez cięcie wydatków i podnoszenie podatków, ale to do niczego nas nie doprowadzi. Już w tej chwili są pierwsze oznaki, które pokazują, że polska gospodarka hamuje, że spada konsumpcja, bezrobocie ciągle jest bardzo wysokie i będzie rosło.
A Prawo i Sprawiedliwość mówi, zmieńmy filozofię myślenia, spróbujmy spojrzeć na te problemy inaczej, to się da zrobić i proszę bardzo, daliśmy już te trzy narzędzia, które można wykorzystać: podatki, rodzina, praca. I uważam, że to jest po pierwsze realny, ale po, po drugie przede wszystkim program skuteczny, który może polskie problemy rozwiązać.
Pani prezes, jeszcze z tej trochę mniejszej polskiej perspektywy chciałbym przejść do bardziej ogólnej. Chodzi nam o Unię Europejską i o to, co tam teraz się dzieje. Roz, rozpadł się tandem francusko-niemiecki, to już jest oczywiste. W poniedziałek bodajże premier David Cameron opublikował taki tekst, w którym zapowiada, że Brytyjczycy się zastanawiają nad, nad sensem ich obecności <clears throat> w Unii i ty, z tym właśnie będzie związane moje pytanie. Mamy Unię Bankową, mamy kilka innych elementów, które pogłębiają współpracę na polu gospodarczym w ramach Unii Europejskiej. Gdyby Polska dzisiaj była Wielką Brytanią, czyli krajem, który w strukturach Unii jest już, już długo, ponad dwadzieścia lat, poza tym jest płatnikiem netto, który jest w jakiś sposób przez, przez przepisy unijne dotykane. Czy gdyby Pani była ministrem finansów takiego kraju, nie zastanawiałaby się Pani nad wyjściem z Unii Europejskiej? Czy to już taki moment, w którym ta Unia idzie za daleko?
Znaczy ja myślę, że w tej chwili Unia Europejska przeżywa chyba najgorszy, najgorsze załamanie w swojej historii, bo po pierwsze poważny kryzys gospodarczy, finansowy, z którego nie wiadomo jak wyjść i nikt nie ma na to pomysłu jak wyjść. Po drugie, wydaje się, że w tej chwili zaczyna się to nakładać z bardzo poważnym problemem przywództwa w Europie i tego, że państwa, które do tej pory dominowały, czyli przede wszystkim Niemcy i, i Francja, zaczynają słabnąć. Przynajmniej zaczyna słabnąć ta wizja Angeli Merkel w zarządzaniu Unii Europejskiej. Na to się nakładają również jej problemy polityczne u niej w kraju. Przecież Angela Merkel stoi w tej chwili przed wyborami, jej pozycja słabnie. Wykorzystują to oczywiście inni. David Cameron wydaje się, że próbuje w tej chwili wykorzystać ten, ten moment. No i wreszcie Unia przeżywa poważny problem instytucjonalny. Więc nikt nie ma pomysłu, zaczął się chaos i w tym chaosie każdy próbuje gdzieś tam ciągnąć w swoją stronę i coś dla siebie ugrać. Nie sądzę, żeby w najbliższym czasie zapadły jakieś wiążące decyzje dotyczące wyjścia z problemów gospodarczych i finansowych. Unia fiskalna, Unia bankowa, wcześniej pakt fiskalny, to są pomysły, które się pojawiają, z mniejszym lub większym powodzeniem i skutkiem są wprowadzane. To są pomysły złe, to są pomysły, które przede wszystkim z naszego punktu widzenia, z polskiego punktu widzenia są pomysłami absolutnie nie do przyjęcia.
Dlatego, że one ograniczają suwerenność, w znaczny sposób suwerenność gospodarczą danego kraju. To jest oczywiście dyskusja o filozofii funkcjonowania Europy i, i tego, w jaki sposób poszczególne państwa mają w Unii Europejskiej yy, funkcjonować. Natomiast Unia, chociażby Unia Bankowa, ten najnowszy pomysł. My otrzymujemy taki komunikat z, ze strony rządzących, że to jest oczywiście polepszenie nadzoru finansowego, że to jest lepszy nadzór nad bankami, że to jest jakaś taka gwarancja tego, że nie dojdzie już do kolejnych załamań, załamań w systemie bankowym. To jest oczywiście ten oficjalny komunikat. Natomiast komunikat prawdziwy i nieoficjalny jest taki, że tak naprawdę polski nadzór finansowy i polskie banki, te przynajmniej, które jeszcze u nas jakoś funkcjonują w miarę niezależnie, będą poddane tym obostrzeniom, które będą narzucane z góry w interesie tych wielkich instytucji finansowych i, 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 tych, wszystkich, i tych państw, które dominują w Unii Europejskiej. Podobnie z paktem fiskalnym. Przecież pakt fiskalny, który, no można powiedzieć, brzmi niewinnie i nawet bardzo ładna nazwa, prawda? Ale co to oznacza? No to oznacza ujednolicenie polityki podatkowej w Europie. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że chociażby podatek C I T, który w Polsce wynosi dziewiętnaście procent, na przykład we Francji, czy w, Wielkiej, czy w Niemczech, czy w Wielkiej Brytanii jest wyższy i to są rozpiętości w różnych krajach Unii Europejskiej od ponad dwudziestu do blisko trzydziestu procent, no to to oznacza jedno, nie spodziewajmy się, że będzie równanie w dół, raczej będzie równanie w górę, czyli dla Polski oznaczałoby to wyższe podatki. Pakt fiskalny to są również takie pomysły, które się już wcześniej pojawiały, że no, trzeba mówić o wspólnym budżecie Unii Europejskiej, że dochody muszą być, że to nie, nie powinno być tak jak w tej chwili, czyli na zasadzie składek wpłacanych przez państwa członkowskie, tylko że powinna, powinny być ujednolicone dochody, które wpływają, tworzą ten budżet. Czyli mówimy o tym, że stworzenie jakiegoś podatku, który miałby być podatkiem właśnie płaconym do budżetu Unii Europejskiej. No to są pomysły, które niektóre z nich oczywiście są jeszcze w fazie tylko takich propozycji gdzieś tam ad hoc rzucanych, ale niektóre potem niestety wcielane są w życie i, i się materializują, więc im więcej tego chaosu, im więcej w tej chwili takich propozycji, które nie są doprecyzowane i które nie znajdują rozwiązań Które po prostu nie rozwiązują problemów finansowych i gospodarczych. A że pomysłu nie ma, to widać chociażby po, po sytuacji Grecji, gdzie pompowano kolejne transze pomocy europejskiej i to kompletnie nic nie dawało, że kompletnie inaczej jest traktowana y, też pomoc dla poszczególnych państw, bo na przykład Hiszpanie dostali pomoc właściwie bez żadnych warunków, Portugalczykom powiedziano, że tak, pomożemy waszym bankom, ale jednak musicie spełnić jakieś tam y, warunki. No to pokazuje, że w tej chwili w Unii Europejskiej jest chaos, same państwa członkowskie nie potrafią się dogadać, więc stoimy naprawdę przed bardzo poważnym dylematem, co dalej. Pytanie Davida Camerona, które, tak jak wcześniej mówiłam, pewnie jest takim postawionym w tej chwili próbą wymuszenia też pewnych swoich warunków, bo Brytyjczycy znani są z tego, że jest Unia, są dla wszystkich jednakowe warunki, ale Brytyjczycy i tak mają jakieś swoje rozwiązania, jak na przykład podatek V A T, ale no, chapeau bas, trzeba przed im oddać to, że potrafią dla siebie to wywalczyć.
Opt-outy.
David Cameron zapewne w tej chwili próbuje również pewną tego typu grę rozpocząć. Natomiast no, jego pytanie jest zasadne. Jego pytanie jest zasadne, dlatego że moim zdaniem Unia Europejska w, takich, w takim kształcie i na tym pomyśle, który do tej pory był realizowany, dłużej chyba nie jest w stanie funkcjonować.
Dziękujemy bardzo. Naszym gościem była wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości Beata Szydło. Tomasz Matynia, dziękuję bardzo o gospodarce i nie tylko dzisiaj.